Witamy w Alchemii Słów. Jak zawsze goszczą u mnie moi bracia alchemicy Artur i Paweł. No i dzisiaj porozmawiamy sobie o duchach i demonach słowiańskich, które zadamawiały się w gospodarstwach wiejskich, ale bardziej o tych pozytywnych duchach. Zatem pierwszą wzmiankę o słowiańskich demonach możemy znaleźć już w pracach z VI wieku Prokopa z Cezarei, natomiast znacznie większy zasób wiedzy pochodzi z czasów X do XII wieku, gdzie to są zapiski różnych kronikarzy niemieckich, duńskich czy ogólnie słowiańskich, ale mamy też do dyspozycji na przykład znane opracowanie Rudolfa z Rud Raciborskich, czyli katalog magii Rudolfa oraz parę wczesnoruskich utworów literackich, na przykład Słowo świętego Grzegorza Teologa o tym, jak poganie kłaniali się bożkom. Niemniej należy uważać z takimi przekazami, gdyż wielu z tych autorów nie wywodziła się z kręgu słowiańskiego, a ponadto wiele interpretacji czynionych było przez pryzmat chrześcijaństwa. Tutaj też warto zaznaczyć do tego, jak to było powszechne zjawisko i uznawane za oczywiste. I na przykład bulla papieska z 1484 roku papieża Innocentego VII, tutaj cytując: wiele osób wdaje się w konszachty z demonami, sprawiając zniszczenie i zbrodnie za pomocą czarów, zaklęć i innych haniebnych wierzbiarskich wykroczeń. Skutkiem czego niszczeją i gniją nowonarodzone dzieci, zwierzęta, plony, winnice i owoce w sadach. Ponadto złe te istoty bólem i udręczeniem nawiedzają ludzi i zwierzęta, odbierając mężczyznom zdolność płodzenia, a kobietom poczęcia. To było tak uznawane za oczywiste zjawisko w tamtych czasach.
Tutaj warto zauważyć, że był to początek działań inkwizycyjnych zakrojonych na szeroką skalę, bo zaraz po tej bulli papieskiej powstał młot na czarownicę, Malleus Maleficarum, czyli można powiedzieć, że przyniosła ona wielu ludziom dużo bólu.
Tak, warto też tutaj nadmienić, że można nas dziwić w dzisiejszych czasach, jak ludzie mogli wierzyć w duchy. Jednak było tak wiele zjawisk niewyjaśnionych, że łatwo było tak naprawdę przez ten pryzmat tych sił nieczystych, sił też jakichś boskich czy sił nadnaturalnych, właśnie rozumieć świat. W tamtych czasach było to dosyć standardowe podejście.
Ponadto niedożywienie, czy jakiegoś rodzaju substancje specyficzne, które zażywali, czy otoczenie, w jakim żyli, czy choroby mogły sprawiać, że rzeczywiście wydawało im się, że widzieli różne specyficzne zjawiska.
I interpretować właśnie to przez pryzmat duchów.
W wielu przypadkach tego typu wierzenia są po prostu sposobem danej grupy ludzi na zrozumienie świata dookoła nich. I dlatego bardzo wiele tego typu istot w różnych mitologiach odpowiada zlokalizowanym na tereny, w których się znajdowało, czy to konkretnym chorobom, czy konkretnym zjawiskom na przykład atmosferycznym.
Tak, chociaż warto powiedzieć tutaj, że Marek, jak wspomniał, że rzeczywiście ludzie widzieli rzeczy realnie. Jeżeli na przykład żyto było zarażone sporyszem, niektóre sporysze potrafią zawierać substancje psychoaktywne, halucynogenne. Ludzie naprawdę potrafili widzieć rzeczy niezwykłe. Nie było tak dobrych środków ochrony roślin.
Tutaj warto zaznaczyć, że w każdej mitologii i w każdej wierzeniach pogańskich występuje jakiś rodzaj psychodelików, który zazwyczaj jest spożywany czy przyjmowany przez szamana, guślarza, kogoś takiego. Więc to jest akurat, jeśli choćbyśmy mówimy o kwestii substancji psychoaktywnych, jest to rzecz, która się przewija przez niemal każdą mitologię.
Tak, choć wiele z duchów słowiańskich było uważane za niewidzialne albo niewidzialne wtedy, kiedy one chcą być niewidzialne i determinowano ich istnienie, określano ich istnienie na podstawie zewnętrznych obserwacji, drapania gdzieś tam wieczornego, czy właśnie jakiś rodzaju, nie wiem, mruczenia.
Tak. Wiele rzeczy, które dzisiaj moglibyśmy bez problemu wyjaśnić, myśląc logicznie, rozsądnie, w dawnych czasach było znakiem, że w gospodarstwie są duchy.
Tak, tak. No. I czasami straszono dzieci, na przykład taki mrucek, jeden z domów właśnie takich duchów domowych, no to on właśnie tak siedział gdzieś sobie w cieniu, podobno i mruczał. I potem dzieci straszono, że tam bo was mrucek porwie. Więc wykorzystywano to do kwestii pouczenia, ale pouczając, wierząc jednocześnie w te duchy. No bo jak teraz tam ktoś chce jakieś bajki dzieciom opowiadać, no to nie wierzy w Reksia, czy to tam się opowiada dzisiaj dzieciom, czy Świętego Mikołaja.
Znaczy dzisiaj tak czy inaczej bajki są tak skonstruowane, żeby uczyć dzieci lekcji, jak się zachowywać, co jest dobre, a co jest złe. I prawda jest taka, że w dawnych czasach to nie było inne, tylko po prostu inaczej te metody były osiągane.
No tak, ale to jest tak jak teraz na przykład, nie wiem, pokazuje się dziecku, że dziecko się może oparzyć, że uczy się na rzeczywiście istniejących rzeczach, obiektach, czy przypowieściach, czy jakichś wydarzeniach i tam duchy traktowane jako obiektywnie istniejące i na ich podstawie uczono dzieci na jakichś słusznych zachowań, zwłaszcza też koegzystencji z tymi duchami, no bo skoro duchy są silne, potrafią być niebezpieczne, to dziecko od najmłodszych lat powinno wiedzieć, jak się w takim duchowym świecie obracać.
Dokładnie. No ile jest duchów, które za swój cel obierają konkretnie niegrzeczne dzieci przecież.
<laughs> Tak.
Tak, oczywiście. Zwłaszcza, że No to jest też ciekawe, bo dziecko jako to słabsze, mniej roztropne, rzeczywiście przecież w świecie ile zagrożeń na niego czeka. Więc być może za część z tych zagrożeń, niebezpieczeństw, tego, co się dzieje, przecież dzieci ulegały wypadkom, odpowiadają duchy.
Tak, warto zaznaczyć, że, bo mówimy na razie o duchach negatywnych, że nawet te pozytywne duchy potrafiły być niebezpieczne dla człowieka, jeżeli człowiek przejawiał negatywne własności. Jeżeli był leniwy, jeżeli był pijakiem, był lubieżny, to bardzo często nawet pozytywne duchy wtedy odwracały się od kogoś takiego i karały go surowo.
Tak, no duchy, można powiedzieć, za dobre nagradzały, za złe karały.
A za złe karały.
Tak. No to może przejdźmy jednak do tych bardziej pozytywnych duchach, bo na tych duchach chcemy się skupić. W przyszłości porozmawiamy to również o innych rodzajach tych duchów i to jest po prostu na inny moment. Może przejdziemy do jakichś takich krasnoludkowatych, bo krasnoludki, szaty, tego typu stworzenia, one tak mocno wbiły się w naszą kulturę słowiańską, też nawet popkulturę dzisiejszą, kinematografię.
Co ciekawe, większość właśnie duchów domowych jest przedstawiona w postaci krasnoludków. Zwykle są właśnie jakby niscy ludkowie, jakby niscy starzy ludzie, bardzo mali.
Niscy, albo bardzo maciupcy, albo mali, albo niscy.
Tak, dokładnie.
To tak bywa różnie z tymi rozmiarami.
Tak. Karłowaci. Tak czy inaczej, że powodem tego, że ich nie widziano poza faktem magicznym, było też to, że ich rozmiar nie pozwalał ich tak łatwo dostrzec i że potrafiły unikać ludzkiego wzroku i poruszać się po gospodarstwie niezauważone.
Te najmniejsze potrafiły wejść na przykład do mysiej dziury.
O, tak.
Inne potrafią mieć magiczne zdolności, na przykład, że stają się niewidzialne przez czapkę. I ogólnie też słowo właśnie tutaj kraśny, to znaczy piękny, ale też również kiedyś czerwony. I określano właśnie krasnoludki jako te o czerwonych czapeczkach, czerwonych kubraczkach. I od tego też
Tak, a wierzono, że te czapki były magiczne i jeżeli człowiek taką zdobędzie, no to czarnoksiężnik może używać jej do swojej magii, a zwykły człowiek jest w stanie tak naprawdę za suty okup oddać ją krasnoludkom.
tak, krasnoludki, pomimo że takie małe, to jednak dużo złota posiadają. Wielkie pękate sakiewki potrafią przynieść z podziemnego królestwa swojego, gdzie żyją najczęściej.
Co właśnie, podziemnego, bo to jest, myślę, cenny kruszec jest powiązany z tym, że wedle wierzeń tego typu istoty zazwyczaj mieszkają pod ziemią i to jest albo pod gospodarstwem, albo pod jamami ciągnącymi się pod całą wioską, albo pod polami, zależy o których duchach mowa.
Co doskonale tłumaczy fakt, po pierwsze, że nie jest tak łatwo je zobaczyć, a po drugie to, że skąd one biorą tyle właśnie bogactwa.
Tak, no i bardzo możliwe, że widząc pozostałości po na przykład krecich norach, można pomyśleć, że o, kto to wyszedł, to musiały być krasnoludki.
Zwłaszcza, że w tamtych czasach wierzono, że metal potrafi się właśnie rozmnożyć w ziemi, a skoro te krasnoludki mają tyle złota, to właśnie może właśnie poprzez tą ziemię te bogactwa mnożą, tak.
No, hodują, no.
Tak.
<laughs> Uprawiają złoto, no.
Co warto zaznaczyć, poza faktem, że krasnoludki mieszkają po ziemi i wychodzą z niej, to zwykle wychodzą z niej w nocy, kiedy wszyscy śpią, co też tłumaczone, dlaczego jest ich ciężko zobaczyć. I co ciekawe, dlaczego krasnoludki są takimi duchami opiekuńczymi? Co one robią, że to jest tak dobrze działają na gospodarstwo? Otóż w zamian za podobno trochę jadła i napitku, czyli to, co się zostawiało im jako swego rodzaju ofiarę, potrafiły na przykład posprzątać obejście, potrafiły zacerować jakieś rozprute ubrania, potrafiły nawet zajmować się zwierzętami. Krasnoludki, zwłaszcza polskie, podobno uwielbiały konie.
Mhm.
Potrafiły wygonić szkodniki, przestrzec przed niebezpieczeństwem albo chronić przed niebezpieczeństwem.
Tak.
Tak, no i były różne rodzaje tych krasnoludków. Na przykład jeden z tych rodzajów były podziomki, takie dość kapryśne stworzonka, które, można powiedzieć, brały taki rodzaj oferty, że potrafiły przynosić ludziom jakieś bryłki złota, ale wymagały dużej ilości szacunku. Jeżeli ten szacunek nie został im oferowany, dany i nie został podjęty z nim taki pakt, no to potrafiły, jak to są bardzo małe, wejść do człowieka do ust podczas snu i tam we wnętrznościach siać spustoszenie. Potem taki znachor przychodził i wypędzał podziomki. Jeżeli ostatni podziomek nie wyszedł, tak, bo ostatni wychodził król, no to tak, podziomków, no to ten król podziomków no potrafił to całkowite spustoszenie i zamęczyć takiego człowieka.
Tak, król podziomków.
Warto też powiedzieć, że na przykład niektóre były bardzo mocno przywiązane do jakichś obszarów, na przykład barcuki zajmowały sady, jakieś miejsca, które są związane z gospodarstwami, ale na zewnątrz. I też one właśnie mieszkały pod ziemią.
Rodzaje też takich paktów, na przykład kałuk, taki rodzaj małych stworków, krasnoludków, no to on robił pakty w taki sposób, że rozrzucał jakieś takie drobne śmieci, kawałki sznurków, skorupki, kamyki po podłodze, a do jakichś dzbanków z mlekiem, z piwem wsypywał paprochy. No i jeżeli gospodyni zamiotła i tam nie napił się gospodarz z tego dzbanka, no to się bardzo na to denerwowały i uważały, że to zostało obrażone raczej. No i potrafiły też się tutaj jakoś nieprzyjemnie obejść z gospodarzami, ale jeżeli nie wymieciono darów, napito się z tego dzbanka, To znaczyło zawarcie umowy pomiędzy tym rodzajem krasnoludków. No i one rzeczywiście doglądały zwierząt, pomagały w pracach. No ale w pewnym momencie przychodziła też pora na zapłatę, bo jak się już gospodarze dorobili, dzięki temu, że pomagały im kałuki. Jaką zapłatę brali? No właśnie nowe ubranka. Znaczy, że trzeba było im takie malutkie ubraneczka czerwone zrobić i oni uznawali, że to jest uczciwy układ i odchodziły sobie już nie wiadomo gdzie.
To ciekawe, bo kałuki mówimy, natomiast są też kałutki, czyli wersje żeńskie, bo większość tego typu istot miała własne rodziny, własne społeczeństwa, do których ludziom nie było dane przeniknąć. I z tego co pamiętam, to kałuki i kałutki chyba specyficznie były litewskimi odmianami krasnoludków. Tak samo jak na przykład podobne zachowanie miały niemieckie koboldy, czy właśnie nasze krasnoludki. Z tym, że zależy od tego, gdzie dane istoty występowały, tamtejsze różnice w ich zachowaniu mogły być tłumaczone miejscową kulturą, miejscowymi zabobonami.
Tak, rzeczywiście. Nie wszystkie też te krasnoludki mieszkały bezpośrednio w izbie, bo potrafiły mi też zamieszkiwać w izbie albo przychodzić do izby przez mysie dziury, czy jakieś tam różne sposoby nocą, ale też potrafiły mieszkać w ogrodzie, czy na przykład na pasiece. Jest taki rodzaj pasiecznik, rodzaj krasnoludka, który też w czerwonym kubraczku i doglądał uli, tego bardziej możnego jakiegoś gospodarstwa, które miało te ule. Nawet zamieszkiwał jakiś opuszczony jeden ul i tam często wieszano jakiś talizman, który świadczył, że tam właśnie pasiecznik mieszka. I ogólnie pasiecznik był uważany za takiego ducha, którego bano się nawet, pomimo że darzono szacunkiem i nawet nie wymieniano jego imienia, tak głosowo nie mówiono, a nawet i w źródłach pisemnych bano się wymawiać.
Tak.
Palił sobie z długiej fajki, doglądał i dzięki temu pszczoły robiły bardzo duże ilości miodu i to gospodarstwo się bardzo bogaciło.
A warto zaznaczyć, że dlaczego na przykład się go bano, bo no, co taki pasiecznik mógł zrobić? Otóż wedle podań złodziei mógł złapać i wziąć do tak zwanego diabelskiego tańca, gdzie po prostu wywijał i ciskał takim gagatkiem przez całą noc, co mogło się skończyć śmiercią nieszczęśnika nawet.
Tak, ale nawet i nie tylko złodziei potrafił tak pomęczyć, wiadomo, złodziei to tym bardziej, ale takich, którzy pracowali w tym gospodarstwie jakoś zewnętrznie, tacy najemnicy, najmowani, służba taka, która potrafiła sobie podpić tego miodku troszkę, a właśnie ten pasiecznik robił czar nad tym miodem i wiedział, czy ktoś podpił sobie, czy nie.
No tak. No służba, tak.
I takiego sługę bałamutnego, który tutaj nieuczciwego, który podpił nie swojego miodku, no to też potrafił podręczyć tak porządnie.
Zwłaszcza, że te czary wzmacniały pędzone na miodzie nalewki, więc...
Tak, to Nie dość, że był nieźle nabzdryngolony taki chłop, to jeszcze potem zamęczony potężnie.
Tak. A zapłatą za działanie pasiecznika było, co ciekawe, nie tylko pożywienie, ale przede wszystkim szacunek, bo to był bardzo dumny duch. On bardzo liczył sobie szacunek ludzi i na przykład niedotrzymanie szacunku, nie oddanie mu należnej ofiary sprawiało, że się mścił na gospodarzach.
Dużo z tych duchów wymagało szacunku. Niektóre bardziej, niektóre mniej. Ale na przykład ciekawe było też, że niektóre duchy nie miały praktycznie kontaktu z ludźmi, chyba że ludzie bezpośrednio tego kontaktu sobie zażyczyli. Na przykład taki Mir Stodolny, czyli mistrz stodolny, taki bardzo też znany, potężny duch, którego słuchały się zwierzęta i opiekował się no właśnie stodołą. No to on raczej nie miał takiego kontaktu z ludźmi, chyba że no gospodarz pomyślał sobie, że trzeba takiego Mira jednak się w jakiś sposób skontaktować, no bo potężny duch, no to może mi coś tam skapnie. No co trzeba było zrobić? No trzeba było 3 razy obejść nocą stodołę i głośno wołać, wyłaź goły ze stodoły. Taki rodzaj ciekawego zaklęcia. No i potem pojawiał się taki nagi karzeł, podobno żywy ogień buchał mu z paszczy. No i pytał tak, czego chcesz. Pytał tak, czego chcesz, bo podobno był bardzo niecierpliwym karłem. Trzeba było szybko mówić, bo jak nie, no to się strasznie potrafił zeźlić. No i o co proszono takiego karła? No różne, bogactwo głównie. Jakieś rodzaje czarów, tego typu rzeczy. A często ceną za to była dusza gospodarza.
A to ciekawe, bo bardzo wiele tych istot się ze sobą nakłada i powtarzają się pewne motywy, bo kwestia tego, że wychodzi istota, która spełnia twoje życzenia, pojawia się też na przykład w Ochu, która tylko wtedy taki dziadek wychodzi z podziemi po tym, jak ktoś westchnie głośno i też sam z siebie proponuje, żeby spełniać życzenia, ale jest niecierpliwy i każe to życzenie spełnić szybko. No i jest to taka też przestroga, że często się wzdycha, nie mając tak naprawdę powodu do zmartwień, bo mając wszystko do zyskania, mówi się jakieś proste, nieprzemyślane życzenie, które Och spełniał, no i wracał wtedy pod ziemię. A też warto zauważyć, jak te wszystkie istoty, jak są przedstawiane, bo bardzo wiele ich atrybutów też dotyczy tego, co robią. Na przykład mistrz stodolny, wiadomo, buchanie ognia i tak dalej. I jest to naprawdę widok, który zapewnia szacunek. A wedle legend on rządził w stodole. Wszystkie istoty, w tym też te nienaturalne, musiały się go w stodole słuchać. To była jego domena.
Mówiliśmy wcześniej na przykład o pasieczniku i że pasiecznik nosił ze sobą fajkę.
Fajkę, tak.
Tak, a było znanym, że używanie dymu sprawiało, że bezpiecznie jest pracować, przenosić z pszczołami. Więc myślę, że bardzo wiele z tych atrybutów demonów to są rzeczy, które po prostu ktoś zauważył i które im przypisywał, bo pasowały do ich roli.
To nazwy same ich pochodzą często od czynności, czy tam pasiecznik, czy właśnie ten mistrz stodolny. Tak samo nawet krasnoludki to często właśnie te czerwone małe ludki, tak?
Tak, z takich duchów jeszcze przypisanych do miejsc mógł być na przykład banik, czyli to jest opiekun łaźni. Czyli też łaźnie były bardziej popularne niż się wydaje w dawnych czasach. Mamy taką wizję braku higieny, ale ona nie jest do końca prawdziwa, zwłaszcza przed odkryciem tych porów w skórze. To jest to znana historia. Więc te łaźnie były powszechne na ziemiach słowiańskich, więc nie ma co się dziwić, że one też dostały ducha opiekuńczego.
Przed odkryciem porów i przed dżumą.